Ekstremalna Droga Krzyżowa, czyli przeniesienie nabożeństwa Drogi Krzyżowej poza budynek kościoła, przekształcenie jej w pieszą, nocną wędrówkę. Co roku coraz więcej osób wychodzi naprzeciw czterdziestokilometrowej trasie, aby w nocy, w zmęczeniu i chłodzie spotkać się z Jezusem. Trudne warunki, zmęczenie, zimno, a nawet i ból. Taki kilkugodzinny stan towarzyszący podczas wędrówki dla wielu jest bardzo pomocny w otworzeniu się na medytację i modlitwę. Na Podkarpaciu powstał nowy rejon ekstremalnej Drogi Krzyżowej w Sędziszowie Małopolskim.
piątego kwietnia, godzina dziewiętnasta w kościele farnym będzie msza święta, która rozpoczyna ekstremalną drogę krzyżową. To jest jakby już kulminacja i zwieńczenie całych tych działań, które tutaj podejmujemy w naszym rejonie. Jeszcze wcześniejsze daty, które warto zapamiętać. dwudziestego szóstego marca, do dwudziestego szóstego marca trwają zapisy. Na ekstremalną drogę krzyżową w naszym rejonie można się zapisać, wchodząc na ogólnopolską stronę e d k kropka org kropka p l. No i tam się szuka odpowiedniej miejscowości, odpowiedniej trasy, tam się rejestruje, podaje swoje dane, otrzymuje się maila zwrotnego i tak się jest zarejestrowanym. A jeszcze wcześniejsza data, <laughs> dwudziestego czwartego marca o godzinie osiemnastej jest msza święta, to jest niedziela, a po tej mszy świętej jest spotkanie informacyjne dla wszystkich jeszcze, którzy by chcieli dopytać, spotkać się ze sztabem, który przygotowywał trasy, ktoś ma jakieś właśnie pytania, wątpliwości, no coś chce zapytać, porozmawiać, to dwudziestego czwartego marca o osiemnastej i później spotkanie informacyjne.
Ekstremalna Droga Krzyżowa to dla wiernych prawdziwe zetknięcie się ze swoimi słabościami i grzechami. To droga do przebaczenia i spotkania się z Jezusem Miłosiernym. Od tej tradycyjnej różni się sposobem przeżywania.
Myślę, że pierwsza rzecz, którą się różni, to e, tym, że przechodzimy więcej kilometrów. W kościele jak jesteśmy, to jesteśmy czy w ławce, nawet jak są drogi krzyżowe po parafii, to tych kilometrów tam jest jeden, półtora, czasami dwa. Tutaj przy ekstremalnej drodze krzyżowej tych kilometrów jest minimum czterdzieści, maksymalne, maksymalnej ilości kilometrów nie ma, ale minimum czterdzieści. Myślę, że to jest pierwsza różnica, więc ilość kilometrów. Znowu kolejna sprawa, noc, kiedy my idziemy tą ekstremalną drogę krzyżową, Kolejna sprawa, samotność i milczenie. To, myślę, odróżnia zasadniczo od takiej tradycyjnej, normalnej drogi krzyżowej, którą znamy z naszych parafii.
Wierni z Sędziszowa Małopolskiego mogą wybrać jedną z dwóch przygotowanych tras.
Pierwsza czterdzieści kilometrów, taka można powiedzieć krótsza, ale więcej wzniesień. Więcej wzniesień to jest trasa, która biegnie na południe od drogi A cztery. Zaczyna się w kościele w Sędziszowie i biegnie właśnie na Sielec, Bystrzycę, Nawsie, Szkodną, Broniszów, później jest Gnojnica, Góra Ropczycka i wraca do, do Sędziszowa. To jest trasa Matki Bożej Sędziszowskiej. No i jest jeszcze druga trasa, pięćdziesiąt dwa kilometry, dłuższa, ale możemy powiedzieć, że bardziej po płaskim, <laughs> bo na północ od drogi A cztery. No i ta trasa też z Sędziszowa się rozpoczyna, najpierw na Kawęczyn, później Czarna, później jest Cierpisz, Kamionka, Borek, Witkowice i Sędziszów Małopolski.
Nie da się tego porównać z niczym innym. Trzeba samemu tego doświadczyć, aby zrozumieć sens wędrówki, mówi koordynator Ekstremalnej Drogi Krzyżowej w Sędziszowie Małopolskim ksiądz Paweł Pietraszek.
Na pewno niesamowite zmęczenie, ale niesamowite zadowolenie i radość. I jeszcze, tylko my mamy takie duże przeżycia przez przygotowywanie tych tras, że chodzimy, przygotowujemy, opisujemy, sprawdzamy, wracamy się, a gdy przychodzi faktycznie czas, kiedy faktycznie idziemy, kiedy tak naprawdę idą inni ludzie, no to wtedy już nie patrzymy na to, jak to jest opisane. Wtedy chcemy przeżyć no, nabożeństwo. Chcemy po prostu spotkać się z Panem Bogiem w takiej formie duchowości.
W drodze krzyżowej może wziąć udział każdy, najważniejsze są chęci.
Najpierw trzeba się zdecydować <laughs> na to, że faktycznie chce iść, że chce podjąć ten, ten trud, to zmaganie. Wejść później na stronę e d k kropka org kropka p l, tam wybrać odpowiedni rejon. My mówimy o rejonie sędziszowskim, więc tam klikamy ten rejon, szukamy z mapy, czy wpisujemy już ręcznie, wybieramy trasy i jedną, jedną, na którą chcemy się zapisać, czy Matki Bożej, czy błogosławionego księdza Romana Sitko, to jest ta dłuższa trasa. I tam jest odpowiedni przycisk zarejestruj się. Podajemy wtedy swoje dane, rejestrujemy się, podajemy właśnie, podajemy dane, rejestrujemy się i piątego kwietnia jesteśmy przygotowani, jesteśmy na mszy świętej i po mszy świętej wychodzimy na trasę. Na pewno każdy ma jakieś tam swoje, swój sposób na chodzenie, wędrowanie. Jeden woli takie buty, drugi woli inne, no ale to już są sprawy, myślę, takie bardzo osobiste każdego, ale na pewno na, na trasę y, trzeba pomyśleć o, o dobrym ubiorze, bo może i padać, może być i zimno, y, może być śnieg, chociaż chyba się nie zapowiada.
<laughs> Wszystko jest możliwe, więc trzeba by na pewno ten ubiór mieć odpowiedni na przebycie takiej ilości kilometrów. Oczywiście jedzenie, coś ciepłego do napicia się, no bo to noc, przychodzi zmęczenie. I latarkę, to jest ważna rzecz, no bo idziemy tak naprawdę sami, jesteśmy zdani na siebie. Ekstremalną drogę krzyżową przeży-, przeżywamy i przebywamy sami. Jesteśmy zdani na własne siły. To nie znaczy, że nie możemy z kim iść razem. Na przykład wybieramy, mamy kolegę, z którym idziemy, możemy iść razem, ale jako taką przeżywamy ekstremalną drogę sami. To jest praktyka taka indywidualna, więc latarkę, no i rozważania, mapę, czy jakiś tam ślad, który można też pobrać ze strony na G P S a, no ale to w telefonie jest również aplikacja w telefonie, gdzie można sobie wybrać trasę i tam bardzo dobrze wszystko prowadzi, rozważania, tak samo nawet czyta, więc telefon jest też pod-, dość ważny.
Sam na sam ze sobą, w skupieniu i w milczeniu, bez miejskiego zgiełku, bez codziennych zmartwień. Ekstremalna Droga Krzyżowa w wielu przypadkach okazuje się przełomem w życiu i momentem wielkiej zmiany. Więcej informacji oraz zapisy na stronie internetowej pod adresem w w w kropka e d k kropka org kropka p l.